Brawo, brawo, piękne brawa.
Proszę.
Ja może do Kasiu da, tylko muszę szybko wpisywać, wybacz, Kasiu. Nie tego.
Ale nie zasłonił się zdjęcia, bo z boku
No, pokaż się tam.
Drugie miejsce Czubaj Mirosław, czterdzieści trzy zero pięć.
No jak to jest? A niech Dula Zbyszek?
Tu jest Czubaj.
Ej, halo, nie
Ty nie wkradł jakiś błąd?
Ty, a
pomyliłeś się?
A ja to nic?
Mirek, tyłem cię fotografuję, ten, że jakoś z boku podejrzę.
Nie, to
Nie pomylił się.
gdzie?
Ja czekam na swój
Nie
Zasłaniaj
wynik.
Może ty dobrze tam widzisz.
obiektywu.
Czekam na swój wynik.
Trzecie miejsce pisze Henryk, trzydzieści sześć osiemdziesiąt.
To ja, to ja.
Ja pierdolę.
Heniu, proszę bardzo.
To jest szaleństwo.
Ojej, dziękuję bardzo, przyjacielu. Gratulacje moje.
To jest dojebane.
Dziękuję, prezesie.
Ale jeszcze na bułkę zmieni.
Dziękuję. No, dziękuję za wyświkę.
Ja nie, nie, ja nie liczyłem wyżej.
No, proszę.
Chcieliście raz, to macie raz.
Trzymaj, kanonik. A gdzie jest kolega Krzyżowski?
No.
Do, dobrodziej.
Czwarte miejsce.
Czwarte miejsce Krzyżowski Grzesiu, trzydzieści trzy
No, został
Panowie,
piętnaście.
pocieszenie, pocieszenie.
pamiętajcie, to jest jeden raz i ostatni już.
No, i nie popuści.
No, wszystko przez te kawałeczki, nie Grzesiu?
A piąte i Gdula się tam nie załapie na piąte?
Cześć, Gabuchu.
Piąte miejsce Przeźmiński Heniu.
Nie załapiesz, po prostu się nie załapie.
Niech mnie krew nagła zaleje.
Szóste miejsce Piskowian, siódme Gdula, ósme Maślak, dziewiąte Polus,
Gdula się nie załapie. Gdula się załapał tydzień temu.
Grzesio.
dziesiąte Twardy,
Ale wyrychtowany, jest.
Twardy jedenaste Antos, dwunasty Kamiński,
Już nie, nie, nie czytaj, nie czytaj.
To już jest tragedia.
trzynasty Ciepły, czternasty Łukasik, piętnasty Cyrka.
Na siódmym miejscu, kurwa. Tyle się urobiłem, będ...
Piętnasty, kurwa ja.
Na